Uniwersytet w Wisłoujściu. Jak na razie... Tutaj jak na razie nic się nie dzieje. Tu jest bardzo dużo obiektów. Jeżeli nie są to uczelnie, to są też również kampusy i aule i jakieś trzy wydziały. No, przez które przechodzi jakieś jeszcze linia tramwajowa, gdzie kursują tramwaje. Jak na razie teraz nic się... Ojej, dopiero teraz nagle zaczęło się to palić? Niech mi teraz natychmiast się to zacznie się bawić. Natychmiast się tutaj włączy się jakaś straż pożarna. A więc dzień dobry, witam was w 37 odcinku trzeciego sezonu w grze Cities Skylines, gdzie buduję miasto. I w dzisiejszym odcinku jest raczej dalsza jest rozbudowa tej oto mojej, właściwie tej oto dzielnicy. Jak już powiem tak, jak już tutaj mam pierwsze domy postawione, no to teraz zrobię sobie domy będą robione mieszkania po tej stronie okolicy. No to już sobie tutaj stawiam jakieś kolejne... Dobrze. To jak na razie sobie stawiam jakieś konkretne drogi, a teraz już zauważyłem, że zły tryb, złą ulicą wziąłem, że wziąłem złą ulicę. No dobrze. No to jak na razie. Teraz tutaj robię proste drogi. Stąd jak na razie to będzie prosto. Tutaj jeszcze zamierzam tutaj zrobić, o właśnie, bo chciałem zająć się jeszcze tą odblokowaniem tam innych ważniejszych kamieni milowych, tych budynków unikatowych, więc po prostu chciałbym sobie, nie wiem, elektrownię atomową nie, na przykład, nie wiem, odblokować jeden z tych ważniejszych obiektów, jak teraz hadronu, bo to jest bardzo ważne, żeby takie odblokować. Już sobie odblokowano na szczęście ten zamek księcia, więc może, nie wiem, postaram się zobaczyć, coś brakuje do strażactwa. Wychodzi na to, że to będzie biuro Colossal Order. No to zaczynam tutaj robić biuro. O, biuro Colossal Order. Biuro Colossal Order, dobrze. Postawię sobie budynek tutaj. Będzie taki duży budynek postawiony tu. Teraz zrobię prostą podłączenie tutaj. Dobrze. I teraz robię sobie jak na razie prostą drogę tu. Teraz stąd jak na razie poprowadzę jeszcze wodę. Tutaj jak na razie jeszcze w tej okolicy będzie poprowadzona. Tutaj zrobię podłączenie. Trzeba to jeszcze poprowadzić stąd do nas drugi odcinek. Jak na razie tutaj i No, dotąd tak na razie już jest, o, woda poprowadzona. Tutaj jak na razie dobrze, teraz sobie zrobię jakieś budynki, tutaj widzę, że są jakieś budynki komercyjne, no to zrobię tutaj jakieś dwa większe komercyjne. Tutaj jeszcze zrobię sobie jakieś budynki biurowe. Teraz zajmę się tutaj dobrze, tymi drogami, więc dobrze. Tutaj jak na razie kolejna będzie prosta droga tu. Teraz zajmę się tutaj, a. Tutaj jak na razie, o, coś takiego. I teraz jak na razie poprowadzę sobie tam, o, wzdłuż właśnie tej trochę drogi. Aż dotąd. A tutaj, o, i nagle się łączy do drogi jakiejś ważniejszej, czyli do tej właśnie wspomnianej drogi, o. Jak to było, a, do tej drogi krajowej. Okej. Teraz stąd zrobię wyjazd tu i jeszcze zrobię o wyjazd jeszcze tutaj. No to tu jak na razie sobie zrobię dużo, no, dużo tutaj będzie jakichś tak budynków mieszkalnych, żeby tutaj jak na razie właśnie tutaj niech się to buduje. Teraz sobie przyspieszę sobie zapotrzebowania, by mi się to robiło. I jak na razie zrobię chyba coś takiego stąd dotąd. Zobaczę, czy jeszcze, o. I zrobię tutaj, żeby już zaczęły się tutaj powstawać pierwsze te budynki mieszkalne. Uuu, ile tu już pasażerów przychodzi! Mi się zdaje, że to już to nie są, mi się zdaje, że to są już tysiące. Uuu, tu już się od razu się postawiło prawie 2000. Gdzieś na innym odcinku już jest wystarczająco duże nagromadzenie. Nie, tylko na jednym odcinku jest 2000 pasażerów. I parking będzie jeden tutaj. I może zrobię sobie, o, parking sobie zrobię jeszcze taki parking nadziemny tutaj. I może jeszcze zrobię sobie, nie wiem, taką odmianą bardziej ceglaną. Zobaczymy, jak tutaj będzie ładnie przechodziło, jak tutaj będzie, czy nie, to cegła, czy drewno. Trochę wygląda lepiej, mi się zdaje. Jak już to mam, no to dobrze. Teraz zajmę się dalej przeprowadzaniem. Stąd dotąd. Włączę tylko na chwilę pauzę. Tu chyba będzie za chwilę coś trzeba wyrównanie terenów, czyli networkiem multitudem tutaj zrobię szybkie wypłaszczanie terenu. Więc tutaj będzie płaski teren i będzie jeszcze tutaj w miarę płaski teren. Jak już mam tu ten network multitude załatwiony. Wyłączcie się. Myślałem, że tutaj się pojawią na chwilę linie, bo przecież tutaj wszystkie węzły mi się zdaje, że wszystkie te węzły powinny się być widoczne. Dziwne.
Najwyraźniej chyba źle Tak, wychodzi na to, że bardzo źle oszacowałem w ogóle. Dobra, teraz stąd robię prostą drogę tutaj. A, już chyba wiem dlaczego. Brak linii. O, prosta droga stąd dotąd. Też podłączenie. Jeszcze szybko zrobię wyrównanie, czyli stąd chcę, aby tutaj była o, bardzo prosta droga. Już się zrobiła bardzo prosta droga. Świetnie. Teraz stąd jak na razie będzie droga poprowadzona tutaj. I tutaj jak na razie będą, no, proste drogi chyba poprowadzone. Chwila. Co mi tutaj nagle obniżenie terenu? To już mam całkowicie zapewnione zasoby wodne. Dobra. Teraz niech jeszcze więcej mieszkań będzie jeszcze w tej okolicy. Niech mi się tutaj budują jeszcze nowe mieszkania. Zobaczę tylko na kwestie zdrowotne. O! Właśnie, w przypadku tych kwestii zdrowotnych trzeba byłoby szpital. Dobrze, widać, że źle zrobiłem, że tutaj postawiłem szpital. Natychmiast to naprawię. Dobrze. To wyburzam, bo już chyba nie będą potrzebne, jak tutaj zrobiłem specjalnie ten szpital. Natychmiast tutaj, natychmiast poprawiam poprzednią wadę i tutaj stawiam, właśnie tutaj stawiam sobie te ścieżki rowerowe. Dobra, to już się buduje. Zapotrzebowanie właśnie. Dobrze, że jest funkcjonalny szpital. Teraz zajmę się remizą strażacką. Remizę strażacką, dobrze, będzie po tej stronie remiza strażacka. Aby tutaj było jeszcze mniejsze ryzyko jakieś pożarowe. Posterunek policji, o, będzie tutaj. I jeszcze będzie trzeba zrobić co najwyżej, nie wiem, budynek może poczty. I budynek poczty będzie tutaj. Tak, zapomniałem, że jeszcze budynek poczty postawiłem zaraz przy uniwersytecie. No to będą dwa budynki poczty. Teraz zastanawiam się, co tutaj teraz pomyślmy zrobić. A, jak mam tutaj tyle jeszcze wolnego obszaru, to dobrze. Tutaj postawię sobie jeszcze więcej mieszkań. Tutaj. Niech się tutaj budują kolejne mieszkania. Nie wiem, może jakieś obiekty parkowe tutaj sobie zrobię, bo mimo to, to bardzo, tu jest bardzo słabo. Ale najpierw jeśli chodzi, to może zakład utrzymania parku, właśnie, bo takiego ostatniego obiektu już nie mam w okolicy. A może warto byłoby taki postawić. Szczególnie, że taki nawet nie wytwarza ani śmieci, ani nie hałasuje.
O, postawiony zostanie tutaj. Więc jeszcze będzie lepsza aktywność. I może jeszcze zajmę się... A no właśnie. Jeszcze siłą służb drogowych, aby tutaj też poprawić stan dróg w mieście. I będzie tutaj koło tej szkoły. I proszę bardzo. Teraz będzie, że tutaj jeździli jeszcze szybciej. Jeszcze szybciej. Dobra, teraz jeszcze więcej sobie zrobię mieszkań. Teraz muszę sobie więcej przygotować obszarów pod budowę mieszkań. I że ta okolica, taki budynek oceanarium. Dobra, budynek oceanarium będzie gdzieś tutaj. Czyli jak na razie. Dobra, biorę tutaj tą dużą drogę ze ścieżkami rowerowymi. Poprowadzę jeszcze prosty odcinek tutaj. I tutaj będzie oceanarium. I teraz mam właśnie oceanarium. Oceanarium będzie tutaj. Może jeszcze, o, biuro usług, biuro jakieś tam utrzymania usługodawców, bo tego za bardzo też tak nie mam tych wysokich budynków, wysokiej zabudowy. To jak na razie to więcej teraz pojawiło się, dobra, pojawiłem tutaj budynek tam Colossal Order. Pojawiło się trochę więcej takich, pojawiło się więcej tam budynków w okolicy uniwersytetu. Nie wiem, może tą okolicę to jeszcze zająć, chyba nie wiem, bo tutaj jeszcze mam inny pomysł, żeby to zająć, ale już chciałbym, aby to już chciałbym mieć odblokowane wszystkie te kratki, aby tutaj bardziej ten cały obszar zająć się. Mi się zdaje, że w następnym odcinku to chyba chciałbym zająć się tymi obszarami. Bardzo dziękuję za obejrzenie filmu do końca. Stałych widzów zachęcam do subskrybowania. A raczej nie, stałych widzów, pomyliłem się, stałych widzów zachęcam do polubień i komentowania, z kolei nowych widzów zachęcam do subskrybowania. A dodatkowo wszystkich widzów zachęcam do pozdrowienia Blunixa. To wszystko z dzisiejszego odcinka. Do zobaczenia w następnym.